Panie profesorze, a chciałam się zapytać, czy pan się boi koronawirusa?
Staram się zachowywać ostrożnie, no ale ja często ręce myję nawet wtedy, jak nie ma koronawirusa.
No właśnie, teraz są takie różne memy w internecie, jak długo się będziemy musieli myć jeszcze, albo czy wolno się wykąpać, bo wszyscy mówią tylko o myciu rąk i ludzie się boją władzy. Jak każą ręce myć, to myją tylko ręce. <laughs> Czy na przykład są różne żarty. Ja myślę, że te żarty, to poczucie humoru to tylko nam pomoże. Na przykład ostatnio słyszałam, że jak się idzie na zakupy w maseczkach z mężem, to można wrócić z nie swoim mężem i dopiero w domu się człowiek zorientuje, jak tę maseczkę zdejmie, więc myślę, że tu jest ten humor, nie wiem, czy pan słyszał jeszcze inne jakieś.
Śmiech to zdrowie, zawsze był, tak? Poza tym zobaczmy, historia pokazuje, że śmiechem ludzie pomagali sobie w trudnych sytuacjach. Nawet za okupacji mieliśmy mnóstwo różnego rodzaju dowcipów. Słynne zakazane piosenki często były bardzo śmieszne. Za komuny było tak samo, zwłaszcza pod koniec komuny. Narastanie śmiechu, różnych dowcipów było zwiastunem upadku komuny.
A, to mówi pan, że to w tym kierunku idzie, bo na przykład jak się wchodzi kolejny mem, jak się wchodzi na wagę, to waga wysyła komunikat, uwaga, zakaz zgromadzeń, proszę się rozejść. To też jest jakiś efekt uboczny tego, że siedzimy w domu. I myślę, że co jakiś czas.
Bo jak siedzimy w domu, jest nam generalnie źle, to jeszcze raz powtórzę, humor jest sposobem uciekania przed jakąś depresją. Tak? Im bardziej potrafimy zachować dystans sami do siebie, tym łatwiej jest nam skrócić dystans do innych. I ten dystans nie musi być dystansem fizycznym. Wystarczy, czy można nawet skracać ten dystans w tweetach na Twitterze, w postach na Facebooku, czy w tego typu rozmowach internetowych.